Wszyscy kochamy dobre odkrycia archeologiczne. Za każdym razem, gdy w ziemi zostaje znalezione coś znaczącego, mówi nam to trochę więcej o miejscach i ludziach, którzy istnieli przed nami i położyli podwaliny pod życie, którym cieszymy się dzisiaj. Każde odkrycie, które mam zamiar przedstawić na dzisiejszej liście, wywołuje efekt wow, więc ciesz się tą kolekcją spektakularnych znalezisk archeologicznych z całego świata. Zapraszam do oglądania. Sejf w Pompejach. 2000 lat temu na bogatych przedmieściach Pompejów wydarzyło się coś tajemniczego. W momencie, kiedy w 79 roku naszej ery wybuchł Wezuwiusz i pokrył włoskie miasto stopioną skałą i gorącym popiołem, miał miejsce rabunek. Erupcja trwała, a złodzieje próbowali splądrować co mogli. W 1980 roku archeolodzy natknęli się na starożytny dom w Pompejach wraz z grupą ciał odzianych biżuterią, obok innego, który wydawał się całkowicie pozbawiony mienia. Teraz archeolodzy uważają, że mogli rozwiązać zagadkę po znalezieniu starożytnego sejfu, który mógł zostać splądrowany podczas katastrofy. Ta ozdobna skrzynia pancerna była rzymską odpowiedzią na najnowocześniejszy system bezpieczeństwa w domu. To wyraźna wskazówka, jak daleko posunęli się bogaci, aby chronić swoje kosztowności. Zanim jednak złodzieje zdołali wydostać się z łupem, obie strony spotkała zagłada. Skrzynia faraonów. Archeolodzy z Uniwersytetu Warszawskiego odkryli jakiś czas temu w Egipcie starożytne artefakty sprzed 3,5 tysiąca lat. W pobliżu słynnej świątyni grobowej Hatszepsut w Deir el-Bahari natknęli się na kamienną skrzynię ukrytą pod gruzami. Tajemnicza skrzynia, która wydawała się być ukryta celowo, wyglądała jak zupełnie zwyczajny kamień. Okazała się być skrzynią skarbów zawierającą kilka tajemniczych przedmiotów owiniętych w starożytną pościel, gęsi szkielet, gęsie jajo i jajo ibisa. Następnie znaleźli kolejny artefakt obok kamiennej skrzyni. Drewnianą skrzynię z imieniem faraona. Naukowcy uważają, że te dziwne skarby były ofiarowane Totmesowi II, który był mężem królowej Hatszepsut. Niezwykłe znalezisko wskazuje, że w pobliżu może znajdować się nietknięty królewski grobowiec.
Azteckie rzeźby. Archeolodzy z Meksyku odkryli intrygujący tunel z XVII wieku ozdobiony wieloma rysunkami. Uważa się, że obrazy powstały przed przybyciem hiszpańskich konkwistadorów, ale zostały włączone do ścian tunelu, kiedy został zbudowany wieki później przez Hiszpanów. Rzeźby prawdopodobnie zostały stworzone przez Azteków, imperium słynące z pięknych świątyń, systemu pisma hieroglificznego i makabrycznej skłonności do składania ofiar z dzieci. Kiedy Hiszpanie na nowo odbudowywali system grobli, używali przerobionego kamienia z narysowanymi na nich symbolami Azteków. Świątynia Cznuma. Kiedy zespół badaczy rozpoczął wykopaliska w świątyni Cznuma, nie mieli pojęcia, że odkryją ukryte pod nią warstwy historii. Świątynia została zbudowana przez Ptolemeusza V w starożytnym egipskim mieście Esna, a później ulepszona przez Rzymian. Poświęcono ją bogu Cznuma, bogu źródeł Nilu. W świątyni zespół zidentyfikował kalendarz używany do oznaczania corocznych uroczystości, hymnów religijnych nabazgranych na ścianach i czegoś, co wydaje się być wizerunkami krokodyli i baranów. Ale ostatnie wykopaliska ujawniły znacznie więcej. Archeolodzy znaleźli kolejny budynek z czasów rzymskich. Okazało się, że jest to łaźnia. Okrągły, ceglany budynek wykonany z piaskowca. Była zasilana wodą płynącą do konstrukcji płytkimi kanałami, a nawet używała rzymskiego systemu ogrzewania, aby zamienić to miejsce w saunę. Naprawdę dziwne w tym wszystkim jest to, że Rzymianie zbudowali swoją łaźnię bezpośrednio połączoną z tym, co powinno być świątynią. Zestaw narzędzi złotnika. Archeolodzy uważają, że po 4000 lat odkryli starożytną skrzynkę z narzędziami złotników w kurhanie w pobliżu Stonehenge. Dla zwykłych ludzi te artefakty wyglądałyby jak skały, ale dla bystrych archeologów skały te były narzędziami handlu starożytnego mistrza złotnictwa. Domniemany zestaw narzędzi został odkryty w 1802 roku, ale nikt nie wiedział, czym one są, aż do teraz, kiedy naukowcy w końcu byli w stanie przeprowadzić dokładną analizę. Ujawniła maleńkie ślady złota na powierzchniach lub krawędziach 5 narzędzi, które tworzyły 3800-letni zestaw narzędzi.
Dowiodło to, że kamienne i miedziane przedmioty były faktycznie używane do kształtowania i manipulowania złotem w postaci płynnej lub metalowej. Procesie, który opierałby się na wiedzy złotników przeszkolonych do pracy z tą pożądaną i cenną substancją. Zestaw narzędzi został odkryty wraz z depozytem przebitych kości zwierzęcych, które według ekspertów były prawdopodobnie częścią stroju rytualnego szamanów. Egipski dowódca. Zespół czeskich archeologów prowadził wykopaliska w Abu Sir na południe od Gizy, kiedy odkryli tajemniczy grobowiec dawno zmarłego egipskiego dowódcy. Żył 2,5 tysiąca lat temu, pod koniec 26 lub na początku 27 dynastii. Dzięki informacjom odkrytym w jego grobowcu, naukowcy szybko poznali nie tylko jego imię, ale także wiele aspektów jego życia. Nazywał się Wahibre Meryneit i był dowódcą batalionu złożonego wyłącznie z zagranicznych najemników, jednej z pierwszych grup żołnierzy reprezentujących Egipt w bitwie. Niestety jednak ciało Wahibre Meryneit zostało usunięte ponad 1000 lat temu przez najeźdźców, którzy już włamali się i ukradli wszystko, co miało wartość. Starożytne pociski. Archeolodzy z Oregon State University odkryli, jak mówią, najstarsze pociski, jakie kiedykolwiek znaleziono w obu Amerykach. 13 pocisków, z których każdy był ostry jak brzytwa i przeznaczony do zabijania, datowane są na 15 700 lat. Odkrycie jest bardzo ważne, ponieważ pomaga zrozumieć najwcześniejszych ludzi w Ameryce. Odkrycie tak dobrze wykonanych artefaktów dowodzi, że pierwsi Amerykanie byli zaawansowani technologicznie i zdolni do złożonego myślenia. Znalezisko w Idaho przypomina inne, odkrywane w Japonii także w wieku 16 do 20 tysięcy lat. Dla naukowców jest jasne, że ludzie z prehistorycznej Japonii uciekli przez istniejący w okresie zlodowaceń pas lądu Beringia, przynosząc ze sobą swoje prymitywne technologie do Ameryki Południowej. Fałszywa, średniowieczna mapa. Mapa Winlandii trafiła na pierwsze strony gazet w 1965 roku, kiedy Uniwersytet Yale ogłosił jej odkrycie. Uczeni twierdzili, że była to jedna z najstarszych map Ameryki Północnej. Ukazuje obszary, które w X i XI wieku odkryli wikingowie. Zaznaczono na niej zarys Europy, północnej Afryki, Azji, Grenlandii oraz położonego od niej na południowy zachód lądu zwanego Winlandią. Jednak wiele osób od samego początku kwestionowało autentyczność mapy.
Wydaje się podejrzanie dokładna dla okresu, do którego została przypisana. W 1973 roku grupa badaczy uznała mapę za falsyfikat, ale ktokolwiek stworzył mapę, był bardzo utalentowany, o czym świadczy jej zdolność do oszukiwania i mylenia wielu uczonych na przestrzeni lat. Który z tych niesamowitych cudów archeologicznych uznałeś za najbardziej fascynujący? Dajcie znać w komentarzach. Zachęcam również do włączenia powiadomień, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, i wyczekuj kolejnych odkryć archeologicznych. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!